Cześć, tu Arados dziewięć i
E, Julka.
no, e, dzisiaj chciałbym omówić głównie sprawy organizacyjne na moim kanale. E, jak wiadomo, wczoraj dałem na YouTube'a piosenkę e, od Viki Gabor, znaczy przeróbkę jej piosenki i nazwałem ją Super Skuter, ale teraz możecie zauważyć, bo na YouTube jest, no właściwie się przesyła, ale zanim ten filmik trafi, to już to będzie dawno przesłane. Eee, nowa wersja tego samego i może was to zdziwić, że jest ta sama piosenka, ale z innym tłem. Ja to stare usunąłem, bo mi nie wyszło, że tak powiem. Naprawdę. Eee, mnie nie było prawie w ogóle słychać, a tylko bardziej było słychać Wik- tą Wiktorię Gabor. Mnie nie za bardzo. W ogóle teraz znalazłem wersję na Singu. No i nagram to jeszcze raz, bo tam to mi naprawdę wyszło okropnie. Dlatego tam to usunąłem. I temu zapraszam was, ale dobra, żebyście weszli na tą nową wersję jeszcze raz na piosenkę o nazwie Super Skuter, bo to jest inna przeróbka. No, znaczy ta sama, ale ta wyszła bardzo fajnie, mnie słychać dobrze. No i chciałem nagrać przeróbkę, która będzie na równi z Mój Najgorszy Sąsiedzi i z Jadzia by tak chciała mieć Passata. Te dwie piosenki były dla mnie bardzo, są, no nadal są dla mnie bardzo ważne, jak dzieci trochę. Jak miałem usuwać kanał, no teraz tego nie planuję i raczej nie usunę, no nie będę nagrywał przez wieczność, po jakimś czasie jednak skończył, ale myślę, że na przykład chciałbym z kilka lat jeszcze ponagrywać. No czemu nie? No, oszam, o tym, oszam, e, oczami dziwnie trochę ruszam, mam czasami, ale dobra, zignorujcie. Um, więc naprawdę wejdźcie na piosenkę Super Skuter, bo to jest inna wersja, nie fajnie wyszła. Aha, jak mówiłem z tym usuwaniem kanału, no miałem, jak miałem usunąć kanał wtedy kilka razy, nawet myślałem, żeby te piosenki komuś jakoś dać na kanał, żeby ktoś przyjął, a jak nie, no to w ogóle nie będę kanału usuwał. To było dla mnie ważne, żeby ich nie skasować. No i chciałem stworzyć jeszcze raz po prostu jakąś dobrą piosenkę. Oryginalnie moja trzecia piosenka to miało być Janusz Janusz na wczasach, a mi się tekst nie spodobał. Zrezygnowałem z niej, bo ten tekst pis- nawet jej nie zaśpiewałem, bo po prostu tekst pisałem po to, żeby był napisany. Nie było tam nic za bardzo fajnego i z niej zrezygnowałem, bo mi się nie podobała.
I potem kolega coś wspomniał w szkole o piosence Superhero i to mnie natchnęło, żeby stworzyć tego przeróbkę. Stworzyłem super skuter, ale mi wyszedł okropnie. Teraz miałem lepszy warunek i stworzyłem lepszą wersję, która mi się podoba. No i można postawić, myślę, przynajmniej według mnie, na równi z Super Passatem i z najgorszym sąsiadem, z Super Passatem, z tym. E, z, ja, ja by tak chciała mieć Passata, no i z mój najgorszy sąsiedzie. Bo jest to w miarę dobre. No i teraz naprawdę, jeżeli ktoś widział oryginał, a nawet jak nie, no to wejdźcie na to. Od razu mówię, zobaczcie to, porównajcie sobie, znaczy w pamięci, bo tam to usunąłem, było po prostu okropne. No i zobaczycie, że jest to jednak lepsze w miarę. Dziwnie się świeci to na moim telefonie, ale dobra. Aha, tu jest z góry nagrywarka ekranu. Poczekajcie. O, dobra. Aha, tego nie było widać. Ale nie, dobra, zignorujcie. Nie wiem, mi się to już myli wszystko, za dużo tego wszystkiego. Miałem dzisiaj, a właściwie nadal mam dobrą okazję, żeby nagrać następną piosenkę, czyli Super Pass. Nie, co ja mam super? Nie, miałem na... Last Passat, ale jeszcze bym tego nie wrzucił. Właśnie od razu chciałem powiedzieć, bo na razie wiedzą, wie o tym tylko parę osób ze szkoły, że yy, następna piosenka, no może nie następna, bo yy, to będzie dopiero w Wigilię. Nie, że się wyrobię, nagram szybciej, ale będzie w Wigilię. Mam nadzieję, że w Wigilię, ewentualnie w święta może, jakbym się nie wyrobił, ale myślę, że dam radę. E, może przed tym będzie jeszcze, od razu mówię, że następna piosenka oprócz tego, a być może jeszcze przed tym będzie, to będzie przeróbka piosenki Disco Marka Zostań moją kotką. Nie mam jeszcze żadnego pomysłu na tekst. Na inną piosenkę mógłbym, tą drugą właśnie, o której mówię, mógłbym teraz nagrać, ale nie mam jeszcze tekstu ukończonego. A będzie się ona nazywała Last Passat. Dobra, zrobiłem cięcie, żeby sobie przynieść kartkę. Na piosenka ta to minąłem już chyba, dobra, gubię się w tym wszystkim, ale to będzie Last Passat. Na przeróbkach się chyba można domyślić od Last Christmas. Sorry, że teraz oczami, oczami będę uciekał, ale na kartkę patrzę, bo ja nie pamiętam tego. Mam na razie refren i początek drugiej, pierwszej zwrotki, a na razie nie mam za bardzo natchnienia z tymi zwrotkami, więc naprawdę, jak chcecie, możecie w komentarzach napisać jakieś propozycje.
Na tekst, ale do zwrotek będę wdzięczny. Może coś wybiorę, ale refren to będzie Last Passat sąsiad wykupił go, był on na przecenie, a teraz zniknął już on. Drań to jest ten sąsiad mój, lecz Passata ja mu ukradnę. No i tak to mniej więcej będzie brzmiało w refrenie, a reszta to nawet nie wiem. Jak zwrotek jeszcze nie mam. A ze samą kotką też możecie mi w komentarzach dać jakieś propozycje z tekstem. No bo nie mam na razie pomysłu. No jeszcze nad tym nie myślałem. Może to i będzie do Wigilii, no bo do Wigilii jest dużo czasu, chyba można by było coś do tego czasu nagrać. No ale nic nie obiecuję, na razie jest najważniejsze, żeby się wyrobić z Last Passat, to jest ważne. Hmm. Dobra, co jeszcze miałem? Aha, ym, chciałem wspomnieć jeszcze o tym, że są widzowie tacy, którzy mnie oglądają, ale mnie nie subskrybują. No i wiem, nie będę nikogo zmuszał na siłę, żeby mnie subskrybował, skoro nie podobają mu się moje filmy. Ale jeżeli komuś się podobają moje filmy, no a, a mnie nie subskrybuje, no ja sam tak kiedyś robiłem, no ale teraz wiem, że to niezbyt fajne. No i jeżeli oglądasz moje filmy, podobają ci się, no to daj pan suba, bo co innego jak się ma kilkadziesiąt tysięcy subów, no to to zbyt dużej różnicy nie robi, czy ktoś da jednego, a czy nie. No ale jak się ma dziewiętnaście, to chyba fajnie by było do tej dwudziestki dobić. A, bo już mam dziewiętnaście, no jakoś może dobiję do tej dwudziestki. W ogóle teraz mam takie plany, że planuję robić z takimi początkującymi youtuberami, co mają e, kilka subów. Na, no na pewno mają mniej subów ode mnie, tak chociaż dwa razy może, no może mniej, ale robić układy, żeby na przykład polecać się w swoich filmach, nagrywać coś razem oraz w większości przypadków stworzyć duet z piosenką. Mam już jedną osobę, z którą realizowałem tą propozycję, ale na razie nie wiem, czy da radę. No i z tego powodu duet polega na tym, że dzięki na przykład piosence, no głównie piosence, ale też na przykład filmom, gdzie się polecamy, czy coś tego typu. Jeżeli mają oni mniej subów ode mnie, to wiadomo, że im się to bardziej opłaca, bo dzięki temu będą mogli dostać suby od osób, które subskrybują mnie.
E, te osoby, no po prostu poznacie ich, ich kanał, no może zasubskrybujecie. No ale ja też jednak na tym skorzystam. Z te pięć subskrypcji mogę na tym zdobyć jednak. Tym bardziej, że jakby miało być takich osób dużo, to może być coś, więc jeżeli macie jakiś kanał, jesteście początkujący, to mógł być układ, mi by się podobało. Jeżeli chodzi o piosenkę, ja od razu takie zasady mam. Nie tworzę żadnych przeróbek, żadnej gry, ani żadnego filmu, serialu czy czegoś tego typu. Bo nie. U mnie to są bardziej sytuacje życiowe. Nie wiem, jak było, były kłótnie z sąsiadem, było o, o Passacie, teraz było o skuterze. No ja nie chcę po prostu żadnej gry tworzyć. Nie. To nie jest po prostu taki mój styl. Tego typu rzeczy mi się nie podobają. No i nie, na pewno nie będę robił takich przeróbek nigdy. Jeżeli chodzi o vlogi, czy będę robił? Wątpię. Nie wiem, naprawdę wątpię. Nie wiem, czy to by mnie podratowało. W ogóle moje filmy oprócz piosenek są dosyć słabe, myślę. No, niestety tak jest. Mi się tak się nie podobają. Nie wiem, po co wy byście to mieli oglądać, ale jakoś jest. No, dlatego ja idę głównie na tych piosenkach. E, z tą... Aha, zostań moją kotką, czy coś takiego. E, spróbuję się wyrobić jeszcze przed Last Passat, no, czyli przed Wigilią, ale jeżeli dobijemy do tej dwudziestki, no to będzie to dla mnie taką motywacją. Że tak powiem. Wiem, że bram subów, ale wy też byście tak robili. Więc podsumowując, taka najważniejsza rzecz. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział nowej wersji Super Scooter, to po prostu na to wejdźcie, bo to odnowiłem, bo było słabe.